Czy słonie myślą, że ludzie są uroczy, tak samo jak my sądzimy, że małe pieski są urocze? Nie, a przynajmniej nie udowodniono tego zjawiska. Popularny mit zrodził się najprawdopodobniej z tego wpisu na Twitterze z dwa tysiące siedemnastego roku, jednak nie został on potwierdzony przez żadne badanie naukowe. Nikt nigdy nie zbadał aktywności mózgu słoni w trakcie kontaktu z ludźmi, dlatego nie możemy wiedzieć, co sobie o nas myślą. Jednak na podstawie obserwacji wnioskujemy, że niestety słonie dzikie najprawdopodobniej widzą nas jako drapieżników, takich jak na przykład lwy. Słonie udomowione z kolei rzeczywiście tworzą relacje ze swoimi opiekunami, ale nie możemy stwierdzić, czy uważają ich za słodkich. Niektóre zachowania mogą na to wskazywać i na pewno miło jest nam tak o tym myśleć, ale pamiętajcie, że ten mit nie ma podstaw naukowych. A po więcej odpowiedzi na ciekawe pytania zapraszam na kanał.